Uroczystość Zwiastowania Pańskiego. Dzisiejszy fragment, bardzo dobrze nam znany z Ewangelii według świętego Łukasza, opisuje nam zwiastowanie Maryi. To tajemnica wcielenia, to początek Nazaretu. Maryja, która zanim poczęła pod sercem, jak mówią ojcowie Kościoła, poczęła uchem. Była tak otwarta na Słowo Boże, że jak mówi papież Benedykt szesnasty, cała w nim mieszkała, w nim czuła, przebywała, z niego wychodziła, do niego wchodziła, aż do momentu, kiedy dzięki jej słowu Słowo stało się ciałem. Maryja oprócz tego, że była niepokalanie poczęta, bardzo głęboko, po ludzku przeżywała tą tajemnicę, do której Bóg ją zaprosił. Tak naprawdę ten fragment odsłania nam taki piękny dialog człowieka z Bogiem o łasce. Anioł mówi: błogosławiona, bądź pozdrowiona, pełna łaski. Pan z tobą. Co było źródłem życia Maryi, źródłem, z którego czerpała? Otóż ta pewność, Pan jest z tobą. Pomimo tego, że nie rozumiała, że miała w sobie wiele pytań, ta pewność bliskości Boga dawała jej siłę. Czego zatem możemy się uczyć od Maryi, pochylając się nad słowem z dzisiejszego dnia? Dwóch rzeczy: wiary i zaufania. Maryja, wchodząc w tajemnicę przy zwiastowaniu, niosła ją aż po krzyż. Kiedy stała pod krzyżem i patrzyła na swojego ukochanego syna, który na nim umierał, nadal nic nie rozumiała, ale wiedziała, że Bóg się nie pomylił, że dzieje się jakaś tajemnica Boga i dlatego zaufała, i dlatego wytrwała do końca. I tego możemy uczyć się od Maryi, abyśmy w naszej codzienności, yy, mierząc się czasami z naszymi lękami, niepewnościami, yy, z trudami codziennego życia, abyśmy opierali nasze życie na wierze i zaufaniu, mając świadomość w sercu, że zawsze i nieustannie również z nami Bóg jest obecny. Pan jest z Tobą, Pan jest blisko. Dziękujmy dziś Maryi za jej fiat i prośmy ją, aby byśmy tak jak ona byli otwarci na Słowo i wypełniali to, do czego Bóg nas wezwał.